Wow. Mmm, mniam.
Hej, gdzie są moje pianki?
He? Alex? Co się dzieje?
Tatusiu, chodźmy na kemping.
Okej, chodźmy zmienić twoją piżamę.
Tak, tato, ale przebiorę się sam.
Okej.
Yum, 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 yum.
Ale nigdy jeszcze się sam nie ubierałem. <laughs>
Gotowy, Alex? O nie. Pozwól, Alex, że pomogę ci założyć spodnie. Alex, musisz włożyć dwie nogi w dwie dziury, rozumiesz?
Tak, tatusiu.
Cool.
Świetna robota, Alex! Nie, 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 nie. Tak, tak, dobry chłopczyk. Pomogę ci, Alex. Musisz też włożyć ręce.
Dzięki, tato. Tatusiu, idę po czapeczkę.
Co to jest? Co?
A kuku!
<laughs> O, Alex.
<laughs> Nie mogę znaleźć czapeczki.
Nie, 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 na zewnątrz jest zbyt gorąco.
Dobrze, tatusiu.
Potrzebujesz letniej czapki. Alex, która ci się podoba?
Tatusiu, muszę ubrać buty. O nie.
To ci pomoże, Alex.
Dziękuję, tatusiu, teraz wiem.
Dobra robota, Alex, chodźmy. Alex, nałóżmy krem z filtrem. Hej! Zadbajmy też o nasze oczy. Alex, wyglądasz tak słodko. Zróbmy sobie zdjęcie. Teraz jesteśmy gotowi.
Tatusiu, ale zapomnieliśmy o namiocie.
Namiot? Zapomnieliśmy namiotu? Mm, tak. Hej, co tam, dzieciaki? Nudzimy się. Eee, a, mam coś dla was.
Co?
Challenge z kolorowymi piłeczkami.
To może być interesujące.
Pokażę wam. Chodźmy. Wiecie, ile mamy kolorowych piłeczek?
Sto?
Nie. Nie.
Dziesięć tysięcy?
Nie.
Fantastycznie.
Wow!
Tutaj jest trzydzieści tysięcy piłeczek w tych pudełkach.
Trzydzieści tysięcy?
Nie mogę w to uwierzyć, ale najpierw mamy dla was challenge, subskrybenci.
Macie pięć sekund, żeby zejść na dół i zasubskrybować nasz kanał.
I polubić to wideo.
Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. Czas minął!
Chodźmy! Jestem taki podekscytowany, mogę wypełnić tymi piłeczkami całą garderobę.
Ja wypełnię moją łazienkę.
Dwa.
Spróbuj trzy. Okej. O! Gotowa?
Tak.
Okej, świetny pomysł, ale najpierw musimy zbudować ścianę, żeby zablokować te piłeczki. To coś. O, super.
Do dzieła. Niebieskie.
Wow.
Ale to ciężkie.
To wygląda jak flaga Ukrainy. Wiesz, żółty, niebieski.
Tak. Najlepszy dzień w życiu.
Maria, jak myślisz, jaki kolor będzie następny?
Czerwony.
Zgadza się.
Jesteście tu? Mamy zielone?
Tak, mamy. Niestety jestem tak zmęczony.
Zielone. Bo jestem szczęśliwa.
Mama nas zabije.
To pomysł taty.
No więc, Maria, czas na skok. Trzy, dwa, jeden, skok! Gdzie ona jest?
Tutaj. Cześć, Iwan. Zróbmy ci challenge. Schowam tę ośmiornicę, a ty musisz ją znaleźć.
Okej.
Zamknij oczy. Okej, Iwan.
Niech rozpocznie się gra. Gdzie? Wow! Maria, sprawdź tam.
Boję się.
O nie, zaklinował się. Iwan, dalej!
O, znalazłam go.
Udało ci się! Czas, żeby zasubskrybować nasz kanał Vania Mania.
Tak, to prawda. Co?
Zagrajmy w Minecrafta!
Alex, Iwan! Zobaczcie, co tutaj mamy.
Wow! Wow, to miecze z Minecrafta! Mogę zobaczyć?
Pobawmy się razem. Tak!
Tak!
Maria, słyszałaś to?
Nie jestem pewna. Co tam się dzieje?
To creepery i zombie z gry!
Musimy się stąd wydostać! A!
Szybciej!
Czego od nas chcą?
Są bardzo blisko! Szybko do góry! Bez obaw, obronimy was!
Ale co powinniśmy zrobić? Weźcie naszą broń! Powodzenia!
Powodzenia! Dobra robota, Maria. Wykończmy tego! Chodźmy. Okej, chodźmy na dół.
Okej, ale co jeżeli jest tam więcej creepersów?
Przekonamy się. Chodźmy.
Widzisz kogoś?
Chyba jest czysto, chodź.
Nikogo tu nie ma. Chodźmy. O nie! Iwan, patrz! Więcej mobów idzie!
Bez obaw, siostro! Zbudujmy mur!
Ta, udało nam się!
O nie, przebijają się przez ścianę!
Co teraz zrobimy?
Użyjmy kilofa! Maria, weź ten kilof!
Wow, mam prawdziwy kilof!
Teraz dostaniemy się do lawy używając kilofa. Dalej, siostrzyczko, dalej! Dalej, siostrzyczko, dalej!
Teraz jesteśmy bezpieczni.
Dobra robota, siorka! Teraz te łachudry nas nie dopadną. Utopią się w lawie. Ha, ha, ha.
Nie złapiecie mnie! Nie, nie, nie.
Świetnie! Ha, ha, ha. Patrzcie na nich!
Ha, ha.
Iwan, patrz, oni ciągle idą!
Nadchodzą! Spróbujmy łuku!
Uuu! Uuu!
Tak! Załatwiliśmy ich! O, siostrzyczko, wykończ go!
Tak!
Tak! Tak! Jesteśmy najlepszymi graczami Minecrafta!
Ale jak się stąd wydostaniemy?
Bez obaw! Wow. Mam wiadro z wodą! Wow! Obsydian!
Hurra, możemy się stąd wydostać!